Rok dwa tysiące szesnasty w Akademii Chóralnej to przede wszystkim jubileusz programu Śpiewająca Polska. Z tej okazji na terenie całego kraju odbyło się wiele wydarzeń artystycznych, a wśród nich dwa koncerty finałowe w Narodowym Forum Muzyki. W pierwszym koncercie finałowym świętującym jubileusz dziesięciolecia wzięło udział jedenaście wybranych chórów dziecięcych, a wśród nich chór Animato Zespołu Szkół Publicznych imienia Jana Pawła drugiego w Łazach pod dyrekcją Oliwii Kaczyńskiej, chór Chanson Szkoły Podstawowej imienia Juliusza Verne w Białych Błotach pod dyrekcją Magdaleny Opalińskiej, chór Clave de Sol Samorządowego Centrum Kultury i Bibliotek w Szczucinie pod dyrekcją Ilony Mach, chór dziecięcy Piccolo Publicznej Szkoły Podstawowej w Ochli Zielonej Górze pod dyrekcją Renaty Antosik, chór dziewczęcy Puellarum Cantus Publicznej Szkoły Podstawowej numer jedenaście imienia Szarych Szeregów w Stalowej Woli pod dyrekcją Katarzyny Pisery, chór Gimnazjum numer jeden w Zgierzu pod dyrekcją Małgorzaty Ciechańskiej, chór kameralny Portamento Młodzieżowego Domu Kultury w Starachowicach pod dyrekcją Bożeny Magdaleny Mruzek, chór Kasiopea Szkoły Podstawowej numer sześć imienia Romualda Traugutta w Lublinie pod dyrekcją Alicji Grzeszczyk, chór Szkoły Podstawowej numer czterdzieści siedem imienia Jana Klemensa Branickiego w Białymstoku pod dyrekcją Marii Magdaleny Wróblewskiej, chór Szkoły Podstawowej numer sześćdziesiąt cztery we Wrocławiu pod dyrekcją Sandry Stankiewicz i młodzieżowy chór Kameleon przy Gimnazjum w Sierakowie pod dyrekcją Jowity Augustyniak. Naszym dzieciom towarzyszyła Polska Filharmonia Kameralna Sopot. Zabrzmiała suita na chór dziecięcy Zagrajmy w muzykę, skomponowana przez Jana Krutula, do której tekst napisał Maciej Papierski.
Ten koncert finałowy Akademii Chóralnej jest koncertem dla mnie niezwykłym. Mamy na scenie ponad trzystu młodych wykonawców i dla mnie jest to niesamowite doświadczenie pracować z dzieciakami w różnym wieku. To jest podstawówka, to są gimnazjaliści, których łączy pasja i śpiewanie. Niesamowita jest energia, którą mają na scenie.
To jest pierwsze takie doświadczenie, kiedy piszę tekst dla małego odbiorcy, dla dziecka. I muszę powiedzieć, że jest to znacznie trudniejsze niż tworzenie tekstu dla dorosłej osoby. Dlatego, że trzeba to zrobić właściwie tak samo, to znaczy zawrzeć taki sam ładunek treści, ale lepiej pod tym względem, że te teksty nie mogą być przeładowane, muszą być dość proste i zrozumiałe, a jednocześnie za tym wszystkim kryje się ryzyko kiczu. Więc trzeba bardzo dobrze wyważyć pomiędzy prostotą przekazu, a jednak walorami artystycznymi, na które dzieci są wrażliwe.
Z drugiej strony jest to duże wyzwanie, bo trzeba tę ponad trzystuosobową grupę na scenie ujarzmić. Dzieciaki mają w sobie mnóstwo energii i gdy tylko opuszcza nas koncentracja nas, dyrygentów, już dzieciaki wykorzystują to do tego, aby sobie porozmawiać, aby wymienić jakieś uwagi, powiedzieć jakiś komentarz. Więc cały czas musimy być skupieni i to jest zadanie bardzo trudne. Po dwóch dniach prób rzeczywiście byliśmy bardzo zmęczeni, ale i szczęśliwi.
Kiedy spoglądam w gwiaździste niebo, wiem, że tam ruchu jest co niemiara. I chociaż trochę to stąd daleko, wciąż wyobrazić sobie się staram. Wszystkie te gwiazdki jak tańczą w chórze, jak przez ocean pną komety, jak astronauta patrzy Ziemię z małego okna swojej rakiety.
Muszę powiedzieć, że to pisanie tekstów było dla mnie też takim ćwiczeniem duchowym, ponieważ musiałem sobie przypomnieć, jak to jest być dzieckiem, jak to jest odbierać świat oczami dziecka, powrócić do tego, czym się interesowałem jako mały chłopiec. I z drugiej strony też starałem się odwoływać do takich rzeczy, które są częścią świata dziecka, to znaczy do, do zupełnie prozaicznych spraw, takich jak gra w piłkę, jak zabawa śnieżkami, jak po prostu spojrzenie w niebo, na gwiazdy.
W tym utworze Zagrajmy w muzykę chcieliśmy wydobyć z dzieci tę ich naturalną energię. To, co jest dla nich naturalne, to, że chcą śpiewać i chcą się tą radością dzielić z innymi. Dlatego sięgnęliśmy po temat marzeń, po temat spełniania marzeń, do których jest niezbędny ruch. Żeby spełnić jakieś marzenie, musimy zrobić pierwszy krok. Musimy zrobić jakąś czynność, żeby to marzenie się spełniło.
Tak bym sobie marzył, żeby może i dorosły odbiorca, który, który będzie słuchał tych piosenek, pomyślał sobie o tym, że właśnie piękno i magia mogą tkwić w zupełnie codziennych, prozaicznych czynnościach i sprawach.
I o tym jest ta cała kompozycja. Dzieciaki świetnie, świetnie zrozumiały przesłanie tego całego utworu i w poszczególnych piosenkach rzeczywiście wchodzą w rolę i razem z muzyką podróżują po różnych miejscach, w różnych przestrzeniach. Dzieciaki przyjeżdżają z, z najdalszych zakątków Polski, ale wspólnie przygotowują jeden utwór. To jest duży plus tego, tego całego przedsięwzięcia, że w pewnym momencie dzieciaki sobie uświadamiają, że wszyscy śpiewamy jeden utwór i wszyscy razem pracujemy nad tym, żeby stworzyć jedność. Z jedenastu chórów w ciągu dwóch dni musieliśmy stworzyć jeden chór, jeden organizm, który w ten sam sposób zaśpiewa ten sam utwór. I myślę, że to się udało.
Wszyscy wykonawcy stanęli na wysokości zadania. Chóry przyjechały do Wrocławia doskonale przygotowane zarówno pod względem muzycznym, jak i choreograficznym. Za ruch odpowiadała Arletta Krutul. Ale również przywiozły ze sobą szereg rekwizytów, które wraz z prezentacją wideo przygotowaną przez Piotra Adamowicza dopełniły wizualnej strony koncertu. Całość wykonania poprowadził sam kompozytor, którego dzieci pokochały od pierwszej próby.
Koncert wzbudził wielkie emocje. Entuzjazm bijący ze sceny udzielił się publiczności. Pozostaną po nim wspaniałe wspomnienia, a także utwory, piosenki, które zostały tak skomponowane, że jestem przekonana, że będą stanowiły ważną część repertuaru chórów dziecięcych.